Właśnie przyszło do mnie takie nowe, ciekawe pudełko z Wojan Shop. Ciekawe, co znajduje się w środku. Otwieramy. Ej, w środku ta rzecz jest bardzo dobrze zabezpieczona. Całe pudełko wypełnia styropian. Wyciągamy go. W środku znajduje się... <gasps> Jest to nowy kubek Wojan Team. Kubek ma piękny nowy wzór Wojanowic. Nie no, wygląda on przepięknie, spójrzcie na to. W środku kubek jest niebieski. Z takiego kubka to od razu chce się pić swój ulubiony napój. Mam coś tu jeszcze. Zdjęcie z ręcznie podpisywanym autografem Wojana. Wbijajcie na wojanshop kropka p l i sprawdzajcie nowy kubek Wojan Team. <laughs> Ale mam fajną niszczarkę. O nie, słuchajcie, leci na mnie armia przeciwników. Muszę ich pokonać moją niszczarą. Let's go! Właśnie tak, pokonałem jednego, pokonałem drugiego i zaraz pokonam trzeciego. O, i mogę teraz większą armię e, przeciwników robić. Dzięki temu będziemy więcej zarabiać. Zobacz, jak nam się udaje. Rozwalamy naszą niszczarkę każdego przeciwnika. I ja mogę klikać, żeby szybciej wychodziły te ludziki. O tak! I o nie mogę! Ile ich tutaj teraz się pojawiło? Ty, ze sto normalnie ich jest. I znajdują się jakieś nowe osoby pomarańczowe. I z tego co widzę, dostaję za nie więcej pieniążków. O tak, jak dużo ich. Dobra, klikam kolejne rozwinięcie postaci. Ej, ich jest tutaj naprawdę bardzo dużo. Ej, i w tym momencie pojawiły mi się jakieś rozwinięcia, które możemy zrobić. Tylko potrzebujemy drugi poziom. A żeby wbić drugi poziom, to my musimy rozwinąć naszą piłę mechaniczną. Patrzcie na to, mogę zwiększyć teraz jej prędkość za sto glutków. Ej, jak ona jest teraz szybka! I o nie mogę, teraz będziemy mogli rozwalać masę więcej nowych potworków. Nasza armia się zwiększa. O, właśnie, rozwinimy naszą armię, żeby tutaj jeszcze więcej osób się pojawiało. I kolejne rozwinięcie, mamy już dziesiąty poziom i już zniszczyliśmy czterysta osób w naszej armii. Ja nie mogę. Ty, już ledwo oni się przedostają w ogóle z tego co widzę. Uuu, jak ja to klikam, żeby było szybciej. Ty, dwieście osiemdziesiąt, dwieście dziewięćdziesiąt i będziemy mieć trzysta. Dobra, rozwijamy naszą pułapkę. Let's go! Mamy teraz dwie pułapki. Jak to kozacko wygląda. Oj, słuchajcie, pojawiła się tutaj oferta, którą możemy kupić, przez co dostaniemy pięćset glutków, więc będziemy mogli znacznie szybciej się rozwijać. I doładowałem tą ofertę, dzięki czemu dostaliśmy pięćset glutków i czterdzieści sztuk złota. Nie wiem, do czego jeszcze to złoto nam jest potrzebne. Ho, ho! Ile glutków! Zacięła mi się cała gra już nawet. O, i patrzcie, mogę teraz zrobić jakieś upgrade'y. O, za pięć golda mogę zwiększyć nasz przychód. Więcej teraz zarabiamy dwukrotnie. I możemy na przykład zwiększyć nasz click power. To jest też bardzo ważne. Dzięki temu będziemy klikać, a to nam zaliczy więcej mocy, więcej szybkości klikania. I jeszcze raz rozwiniemy nasz przychód, żeby więcej zarabiać pieniążków. E, no dobrze, to słuchajcie teraz... Ale mam pieniędzy, ale mam pieniędzy! Mogę w tym momencie nową maszynę tutaj postawić. I mam teraz trzy pułapki, które niszczą całą tutaj armię, która na nas idzie. Ale tą armię musimy rozwinąć sobie, bo jak widzicie, ona jest za mała. O, ja cię nie mogę! Ale teraz jest potężna ta armia, jest tak ogromna.
Ale my będziemy musieli ją cały czas jeszcze rozwijać, bo jest ich jeszcze za mało tych ludzików. Chcemy ostatecznie, żeby tutaj pojawił się cała, cała planeta, cały świat normalnie tych ludzików. Okej, rozwijamy sobie prędkość naszych pułapek i patrz, w tym momencie jak nie klikamy, to żadna osoba nie przedostaje się dalej. Sprawdźmy, co będzie, jak zaczniemy klikać. Uwaga, klikamy! Ej, i tak się nie przedostają! O nie, ta jedna osoba się przedostała, ale cwaniak, no nie mogę, jak on to zrobił? Jeszcze jeden raz rozwiniemy sobie prędkość i myślę, że wtedy już na pewno nikt się nie przedostanie. <laughs> Ho, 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 ho. Właśnie tak, a zaraz będzie prędkość. O, let's go! Mamy prędkość rozwiniętą naszej pułapki yy, i rozwijamy sobie jeszcze ilość osób, która tutaj przychodzi. Ej, jest ich naprawdę dużo. Zobaczcie, teraz wychodzą z tego e, tunelu dwa rzędy postaci. Niektóre niebieskie, niektóre pomarańczowe. Ej, a teraz przychodzą same pomarańczowe. Co jest grane? I jeszcze raz to rozwiniemy. Ale ich tutaj jest! To jest dosłownie cała armia, którą musimy pokonać. Ale spokojnie, my, my ją pokonamy. Na obecną chwilę rozwaliliśmy już sześć tysięcy ludzików i cały czas rozwijamy się, żeby rozwalać kolejnych. Ty, mam pięć sztabek złota, może wykorzystamy sobie je gdzieś tutaj. Nie, nie możemy ich tutaj wykorzystać. No dobra, musimy ich pokonać tutaj. Ej, co jest? <gasps> Widzę jakieś pierwsze fioletowe osoby. Ile daje fioletowa osoba? Chyba dwanaście dała nam. Ej, to naprawdę bardzo dużo. Rozwiniemy jeszcze bardziej, jeszcze bardziej. Trzy poziomy rozwinięcia dałem. I teraz z tej jednej zielonej tuby zobaczcie, jak dużo osób wyskakuje. Przecież my teraz zaraz nie będziemy mogli sobie z nimi poradzić. O, mamy kolejny stage, czyli kolejny poziom. Co będziemy mogli zrobić z tym poziomem? E, klikamy. Ty, dostałem dziesięć sztuk złota! Let's go! Ej, co to jest? To jest kompletnie nowy poziom i w tym momencie, z tego co widzę, <gasps> mamy nową pułapkę, która rozwala więcej osób. Mam nadzieję, że tak będzie rozwalała więcej osób. Dobra, klikam, słuchajcie, rozwinięcie, żeby tutaj pojawiało się więcej przeciwników do rozwalania. Ej, <laughs> i to jest bardzo satysfakcjonujące, patrz. Po, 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 nie ma ich! Dobra, zwiększę prędkość naszej e, pułapki i jeszcze więcej przeciwników. Yo, ty, oni nie mają szans. Dobra, a teraz patrz, co zrobię, uwaga. Jo, przyspieszenie. W odpowiednim momencie muszę przyspieszać. Przyspieszenie. Ja cię kręcę, ile tutaj pojawia się ludzi. W ogóle zauważyłem, że od kiedy mamy nową pułapkę, e, to więcej zarabiamy chyba. O ja, co jest? Ta pułapka jest tak potężna, ona niszczy tutaj wszystkich. Oni nie mają z nami szans. Ty! Jest coraz więcej tych pomarańczowych ludków, więc bardzo dobrze. Okej. I teraz dwa rzędy ludzików się układają. Ty, znacznie szybciej się rozwijamy niż wcześniej, więc bardzo dobrze. Jeszcze więcej ludzików chcemy. Zapraszamy. Niech e, wszystkie ludziki, które z tej rury mają wyjść, wyjdą. I zobaczymy, czy wtedy nas pokonają, czy wtedy się przedostaną na drugą stronę. No widzę, że tutaj niektóre ludziki się przedostają. O nie, jeden się przedostał. Ty, dwa rzędy tych ludzików normalnie tutaj E, są teraz. Ale spokojnie, spokojnie, my je tutaj rozwalimy wszystkie. Patrz na to, jakie to jest satysfakcjonujące. O, kolejna fala rozwalona. O, już widzę fioletowych też. <gasps> Ty, musimy trafić tego fioletowego. Nie, nie trafiliśmy fioletowego! Ale dobra, możemy teraz zwiększyć prędkość naszej pułapki albo dodać nową pułapkę. Wiecie co? Ja wolę dodać nową pułapkę. Wow! I teraz te ludziki nie mają z nami szans. Zwiększę jeszcze prędkość naszej pułapki i one kompletnie już tutaj sobie z nami nie będą radziły. Ale super. Ty, potrzebujemy teraz e, pięćdziesiąt tysięcy tych ludzików rozwalić. E, a one się w ogóle nie przedostają, zobacz. Na drugą stronę w ogóle się nie przedostają. Ale mam wrażenie, że jest ich znacznie więcej niż poprzednio, w poprzedniej e, arenie. Jak mieliśmy tylko te piły, jakby. Teraz, w tym momencie, jest ich znacznie więcej. O, ale jeszcze nie mają z nami szans. Nie przedostają się na drugą stronę. Ale pojawia... O nie, jeden się przedostał. Pojawia się ich coraz więcej. Ty, tutaj widzę fioletowego, fioletowego Radka. Radek, co ty tam robisz, fioletowy? Dlaczego ty tam jesteś? Ty, może zwiększymy sobie ten damage. Mm, może on nam się przyda. Zwiększę prędkość. P- prędkość naszej pułapki, bo na obecną chwilę to jest najważniejsze. Ej, co to jest? <gasps> Tutaj jest brama, która będzie nam dawała podwójnie pieniądze. Okej. Pojawiła się brama. Ja cię nie mogę, ile tutaj ludzi teraz się pojawiło. Co jest? Dobra, muszę dodać kolejną pułapkę. Spójrzcie, ja nawet nie klikam, a te ludziki nie mogą się przedostać dalej. Dobra, muszę zwiększyć prędkość na pewno naszych pułapek. I słuchajcie, teraz będzie ich się pojawiało masa. Zaczynam klikać. Ja nie mogę, cała normalnie armia ludzików tutaj się pojawia. Ale my rozwalamy wszystkich. I mamy już trzydzieści trzy tysiące rozwalone postacie. Zaraz będziemy mogli postawić tutaj kolejną pułapkę. Potrzebujemy tylko szesnaście tysięcy. Oj, zniknęła ta brama. Dlaczego ona tak krótko była? Myślałem, że ona będzie na cały czas. Ej, zobaczcie, w tym momencie nie mają szans w ogóle te ludziki. Rozwalamy każdego, żaden się nie przedostaje na drugą stronę. Nie chciałbym być na ich miejscu, słuchajcie, żeby tak obrywać normalnie. Nie wiem, co by oni musieli zrobić, żeby przedostać się. O! Jeden prawie się przedostał, ale mu się nie udało, bo tutaj to i Turlos broni, broni naszej wieży. I w tym momencie dodaję kolejną pułapkę. <laughs> Ha, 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 ha. Nie macie szans teraz się przedostać. I słuchaj, zaraz będę miał trzecią rundę, bo dobijamy pięćdziesiąt tysięcy rozwalonych ludzików. Uwaga, mamy pięćdziesiąt tysięcy, więc mamy rundę trzecią. Co będzie w rundzie trzeciej? O, dostałem pieniążki. Dziękuję bardzo. O, patrz na to. Ty, tutaj jest jakaś runda y, rozwinięta, że mamy znowu tą naszą pułapkę, którą mieliśmy wcześniej. Ale ta pułapka, mam wrażenie, że ona sobie lepiej daje radę. Patrzcie, ona jest zdecydowanie lepsza od tej poprzedniej. Okej, klikamy, żeby tutaj rozwinąć więcej postaci, żeby się pojawiło. O, i pytanie. Możemy zarabiać więcej pieniędzy, możemy zwiększyć sobie e, laka, ale nie, ja chcę więcej pieniędzy zarabiać. O, kupiłem większe zarabianie pieniędzy. Tak, ponieważ dzięki temu będziemy mogli szybciej się rozwijać i to nam da znacznie więcej. Ej, co jest? Zobacz to! Zobacz to, ile teraz my rozwalamy ich naraz. O, ja cię kręcę, to jest cały rząd tych ludzików.
Dobrze, zaraz zarobimy sobie na może zwiększenie, albo nie, dobra, większa ilość po prostu tych ludzików. Okej, dzięki wielkie, <laughs> idziemy dalej. Ale ich tutaj jest, co się dzieje? Dobra, zaraz kupię sobie prędkość naszej e, maszyny, naszej pułapki. O, zwiększyłem sobie jej prędkość i teraz zwiększam sobie ilość tych ludzików, żeby tutaj pojawiało się ich jeszcze więcej, wychodziło z tej rury i one nie będą wtedy mogły się prze przedostawać na drugą stronę. Okej, widzę, że pojedyncze się tutaj przedostają, ale to wiecie, to wiecie, to tylko dlatego, bo im na to pozwalam. <laughs> Dobra, kolejne rozwinięcie. Jak my szybko zarabiamy teraz pieniążki, nie wierzę. Mamy, słuchajcie, tysiąc już zarobiony. O, tutaj cała armia się pojawiła tych ludzików. Dobra, zwiększmy jeszcze bardziej ilość ludzików, która tutaj się pojawia. Trzykrotnie to zwiększyłem. Więc teraz z tej rury wychodzi ich absolutnie cała armia. Mamy armię do pokonania. Ej, czekaj, czy ja w tym momencie dostałem jedną sztabkę złota? Chyba z tego co widzę, tak. Jedna osoba dała nam jedną sztabkę złota, ale w tym momencie możemy dodać nową pułapkę. Wow, i ta pułapka jest na samym początku. To nam bardzo pomoże w rozwinięciu tutaj, w rozwalaniu tych e, ludzików, więc e, sprawmy, żeby ich było jeszcze więcej. O tak, mamy dwudziesty dziewiąty poziom tych ludzików, e, a potrzebujemy, o, trzydziesty, teraz wbiłem trzydziesty. Zobacz, dzięki temu, że mamy e, dwie w sumie te pułapki, to żaden ludzik się nie przedostaje na drugą stronę, żaden. Jesteśmy tak rozwinięci. Weźmy sobie jeszcze e, szybkość tych pułapek, żeby była jeszcze większa i trzydziesty drugi poziom respienia ludzików. Widzę, że niektóre ludziki się jeszcze przedostają na drugą stronę, ale spokojnie, spokojnie, bo ja tutaj zaraz kupię kolejną pułapkę, ale muszę najpierw zarobić znacznie więcej, bo potrzebujemy aż szesnaście tysięcy. Tyle kosztuje trzecia pułapka, żeby tutaj ładnie nam działała, a my mamy tylko siedem tysięcy. Ej, co jest? Dobra. Darmowy gold. Ja biorę ten darmowy gold. O tak! I dzięki temu będziemy mogli chyba sobie coś tutaj rozwinąć. Może zwiększmy sobie e, szczęście. Tak, wziąłem sobie szczęście, żeby mieć większe. I teraz ilość przeciwników sobie tutaj klikamy. Cztery razy rozwinąłem. Więc mamy trzydziesty ósmy poziom naszych ludzików, które się tutaj respią. Dobijemy czterdziesty poziom i będziemy dzięki temu niepokonani. O tak! I dostałem jedną sztabkę złota. O! czterdziesty poziom mamy. Zobacz, jak ta fala ludzików tutaj jest rozwalana. No przecież one nie mają szans. Ty, dostałem kolejną sztabkę złota. Ja normalnie teraz złoto zarabiam dzięki temu. Okej, o to właśnie chodzi. Zwiększamy szybkość teraz naszych em, pułapek, żeby one nie miały z nami szans, nie miały tutaj podjazdu. O, kolejna sztabka złota. Zaraz zrobimy sobie na zwiększenie obrażeń naszych pułapek. Dobra, ja teraz w tym momencie tak szybko klikam, że wy sobie nawet tego nie wyobrażacie. Patrzcie, jak tutaj mam to coś, to ja tak robię. Po, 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 jak ja to szybko klikam. Po, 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 po.
<laughs> To jest kozackie. Ty, cała armia ich się tutaj pojawiła. O, patrz, mogę do dostać tutaj kolejną pułapkę. W takim razie kupujemy. Trzecia pułapka i ona jest na samym dole. Więc teraz tak jakby są trzy poziomy pułapek, które muszą przechodzić te biedne ludziki. Jak ja im współczuję. One naprawdę mają ciężko tutaj z nami, ale spokojnie, bo zaraz będzie ich znacznie więcej. O tak, kupiłem dwa dodatkowe rozwinięcia, przez co jeszcze więcej tych ludzików się tutaj pojawia i nie uwierzycie, rozwaliłem ich już sto tysięcy na obecną chwilę pokazuje mi to. <laughs> O, co? sto tysięcy? To jest już lekka przesada. Moim zdaniem e, one powinny teraz e, przedostać się bardziej, bardziej, zasługują na to. Ja po prostu niszczę za dużo ludzików. Dobra, przyznaję się, niszczę was za dużo, nie chcę was już dalej niszczyć. Ale skoro tyle ludzików niszczę na trzecim poziomie, to co się będzie działo na poziomie czwartym? Z tego co widzę, pojedyncze ludziki się przedostają, mają więcej H P niż nasze obrażenia robione przez nasze pułapki, więc to jest ta mm, chwila, w której musimy zwiększyć obrażenia naszych pułapek. O tak, i teraz nie mają szans, są rozwalane te ludziki. Już żadne się nie dostają dalej. Ej, z tego co widzę, mogę przejść na poziom czwarty. Dobra, kupuję to. I dwadzieścia sztabek złota odbieramy. Co to jest? O my g, zobacz to. Bum! <laughs> To jest zgniatarka. Oni nie mają szans z moją zgniatarką. O, ale się tutaj przedostali jakimś cudem. O tak! <laughs> Jak są niszczeni. Ej, aż im współczuję trochę. Ej, jak dużo ich w ogóle teraz niszczę. Zobacz, ja cię nie mogę. Dobra, dwadzieścia, dwadzieścia jeden już mamy sztabek złota, więc może będziemy mogli coś rozbudować. O nie, niestety nie możemy. Ale spokojnie, bo zaraz będziemy mogli. O tak! Kolejny poziom poproszę. Let's go! Jak to fajnie leci. Okej, ty, mam pomysł. Chciał sobie tutaj coś kupić za darmo. O! Dodałem drugą maszynę za darmo, widzicie to? Teraz są dwie maszyny. O, ale to jest potężne. Dobra, więcej przeciwników teraz potrzebujemy. I na pewno chciałbym rozwinąć prędkość. Prędkość, żeby tutaj szybciej rozwalać tych przeciwników, bo na obecną chwilę dzieje się to trochę wolno, okej. Kliknąłem i patrz, jak oni szybko są miażdżeni. Ej, dobra, te ludziki, one mają lekki przypał, bo tak naprawdę, no, no są rozwalane. Są rozwalane szybciej niż się pojawiają. Dobra, te ludziki są tutaj już w takiej hurtowej ilości, że, że można byłoby z nich całą armię zrobić, ale ta armia nie przedostanie się do naszej twierdzy, bo chroni ją właśnie ta maszyna, która je rozwala. O ja, zobacz! One nie nadążają tutaj, nie, da, nie nadążają się pojawiać, a my je rozwalamy. O, i sztabkę złota dostałem od jednego, widziałem tam. Widziałem złotego ziomeczka. Złote ziomeczki dają nam sztabki złota. Ty! Jakie to jest satysfakcjonujące! Ej, coraz więcej widzę, że fioletowych się pojawia. Ale na obecną chwilę, o, mam pierwszego zielonego! I zobacz to! Kupuję sobie bramę, przez które przedostaje się dwukrotnie więcej postaci. I ja nie mogę! Ale to jest potężne! Zwiększam sobie prędkość teraz. Ja cię kręcę, nie mogę! Zobacz to! Zobacz to, zobacz to. <laughs> Ej, dobra, te ludziki mają mega przypał. Jeszcze przez czterdzieści sekund będziemy mieć zwiększoną bramę, która sprawia, że podwójnie pojawia się tutaj ilość ludzików. <laughs> Ohohoho. Ej, ale ta maszyna w ogóle jest mega dobra, bo ona niszczy wszystkie ludziki i nikt się tutaj nie przedostaje. W ogóle, zobaczcie, nikt nie przedostaje się na drugą stronę, po prostu te ludziki nie mają z nami szans. To jest na obecną chwilę najlepsza pułapka, jaką mieliśmy e, do tej pory. Wcześniej e, jakieś pojedyncze się przedostawały, jakieś mogły tam, wiecie, mm, przejść przez tą pułapkę naszą, ale tym razem te ludziki nie mają absolutnie szans. Myślę nad tym, czy nie kupić trzeciej pułapki, ale w sumie po co, skoro nawet z dwoma sobie nie dają rady te ludziki. O, i uwaga, zaraz się kończy to rozwinięcie razy dwa. No i koniec. I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to, to już się kończy, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.